Jest dwudziestego piątego stycznia, dochodzi godzina dwudziesta trzecia. Biwakujemy nad jeziorem Dziwno w okolicach Gardei. I celem dzisiejszego biwaku jest przetestowanie sprzętu zimowego do tego, żeby w komfortowych warunkach, normalnie, przyjemnie, nie jakieś, nie, to nie jest jakieś, ma być ekstremum, że ja tu przetrwam w zimę, w styczniu, przenocuję noc i, i nie zamarznę, nie. Dzisiaj biwakujemy komfortowo, pod namiotami, bez żadnego ogrzewania. To, to co mamy, ciuchy, śpiwory, materace, ma być tak, żebyśmy się wyspali i żebyśmy byli wypoczęci, mogli powiedzieć, że było komfortowo. I testujemy to, co mamy, czy twarz osłonić, czy nogi, czy skarpety. Mamy to tak przetestować, żeby to było komfortowo i wygodnie, a nie ekstremalnie i żeby sobie pokazać, że ja dam radę. Teraz tak, jeżeli chodzi o system spania, to śpię na karimacie. Na to jest materac dmuchany. Nam i później mamy śpiwór Nature Hike. Jego tutaj, gdzie on tutaj ma komfort, ma do minus dziesięć, minus piętnaście, maksimum ma minus dwadzieścia. tysiąc dwieście gram kacze pierze, sześćset pięćdziesiąt fill power i do środka daję jeszcze yy, bawełniane prześcieradło śpiworowe. Także tutaj do minus, do minus piętnastu jest tak w miarę powinno być. No mamy plus, plus na plusie, więc liczę na to, że nocleg będzie komfortowy i bezproblemowy, że no i planuję spać w samej odzieży termalnej. Tak, tutaj kolega Artur ma inny pomysł na biwakowanie w zimę. Taki bardziej a la Wojciech Cejrowski. Nocleg pod palmami. I planuję nocować w hamaczku.
I tak jak latem, tak? U mnie jest troszeczkę, to wygląda tak, że namiot tutaj, no ognisko sobie tam wygaśnie, ale namiot i, i ciepła pierzyna, że tak powiem. A tu jest w stylu alpejskim, na lekko. <laughs> Styl alpejski ma, to ma, ma kilka zalet, ale ma jedną wadę, że kończy się amputacjami <laughs> bardzo często i jest tylko no, polecany dla, dla odważnych. Taki właśnie tutaj kolega się do nich zalicza. Rano nam opowie, jak było. Wyłączam wodę, właśnie się zagotowała. Tu mam taką butelkę, stal nierdzewna, no najlepsza, pewnie plastikowa byłaby jeszcze lepsza. Naleję teraz tutaj wodę, gorącą wodę sobie do tej butelki. Za dużo trochę wyszło. I tą butelkę, ta butelka będzie ze mną spać w śpiworze i będzie jak taki termosik, będzie grzała, a rano będę miał ciepłą wodę. Taki jest plan. Jak tam, panie Arturze? Pół do pierwszej, jak, jak, jak temperatura?
Ból to fikcja. Ból to fikcja. Ból to fikcja.
Także ognisko jeszcze płonie, tam widać taką łunę. Tu, nasz, tu, jest, tu jest nasze pee bottle.
Ból, ból,
<laughs> Nie,
ból to słowo wymyślone przez kobiety.
nie planujemy używać, ale jak będzie trzeba, to się użyje. A już tutaj w śpiworku schowani.
Operator będzie zmiana, zmiana, zmiana operatora.
Cieplutko, ciep, cieplutko jest. W samym tym, w samej odzieży termalnej. I ten, i w skarpetach wełnianych. Śpiwór, niczym się nie przykrywam. Zobaczę, wydaje się, że powinno to wystarczyć. Także
Dobranoc.
dobranoc.
Godzina ósma trzynaście po noclegu pod namiotem. I tak się okazało, że jednak dobre były warunki do spania i zaspaliśmy. Jest godzina ósma piętnaście, a o dziewiątej mamy mieć rozpalone ognisko i być, i być zwinięci w zupełnie innym miejscu.
czterdzieści pięć minut na akcję.
Także musimy się spinać zaraz, wstawać. Śpiwór się sprawdził.
Zaraz zareklamuj firmę od razu. <laughs> Może ci pieniądze zwrócą za śpiwór.
O, także dobrze. To oczywiście jest... Namiot jest mokry. Para. Od zewnątrz, od środka.
Od środka, nie?
Także wstajemy.
No jak ten, jak paliwa nam zabrakło w ciężarówce. Mówiłem ci czy nie?
Nie, nie opowiadałeś.
No pan prowadził, nie? Ja mówię, weź zatankuj. Nie, tam, no tam za ten dojedzie, nie? Zatankuj. Mówię, Tomek, to, a to ten.
Tak, tak. No to ten starszy, starszy od nas o dwa lata.
No. I ten, ja z nim jechałem na Sycylię, tam wracałem do, na ten, na, do Wilna. I potem <laughs> do Polski mówię do niego, weź te, weź zatankuj. Nie, to tutaj starczy, nie? W końcu je, jedziemy, jedziemy. No i tam na przejeździe kolejowym. <laughs> Kuźwa, no nie nagrywaj tego. Nie, weź.
Podsumowując dzisiejszy nocleg w lesie w warunkach zimowych. Temperatura nie była ujemna, było zero stopni na zewnątrz. Co się sprawdziło? Sprawdził się namiot, bo wejście do namiotu niby nie powinno nic dawać, a daje bardzo dużo. Śpiwór się sprawdził, spałem tylko w tej bieliźnie termalnej. Niczym więcej. Sprawdziło się e, butelka P-Bottle na, na, na siku. Nie musiałem wychodzić e, w nocy z namiotu, tylko zrobiłem co trzeba. Nie sprawdziła się butelka ze stali, nierdze, ze stali nierdzewnej, którą włożyłem sobie gorącą do, do śpiwora, ponieważ po zagotowaniu była za gorąca, musiałem ją schładzać, bo metal bardzo przewodzi. I później jak już się, później się wychłodziła i nie była dobra. Wydaje mi się, że plastikowa jest lepsza, bo można ją bardzo gorącą włożyć. Plastik tak nie oddaje jak metal. I jest przyjemniej. I też y, zauważyłem, że tak, spałem na karimacie i na macie pompowanej. I ta mata pompowana, no nie ma żadnego plusza, żadnego tam filc, tego flisu, czy, czy tam polarka. Typowo letnia, tak? I czuć, Czuć yy, chłód od spodu jednak. Ale na, na biwakowanie yy, tam w wysokich górach latem to mi się wydaje, że jest w miarę, że jest okej, tam dam radę. Zimą to by trzeba było mieć już jakąś ocieplaną matę. Taka by nie wystarczyła, także jest, jest okej, to na wyjazd mi się wydaje, że, że się sprawdzi. Wysokie góry. Także to przetestowałem. I powinno być okej.
Kamil, wiesz, ile tam jest do buszowania? Ja tam wlazłem.